I za każdym wzgórzem pojawia się coraz rozleglejsza, coraz piękniejsza panorama. Ciężko się nie zatrzymywać, trudno dojść. Wystartowaliśmy z tym wszystkim? Tak jest. Mimo braku przejrzystości powietrza, właściwie nieba, które jest zachmurzone, nie pamiętam, żebym widział taką panoramę.
Przed nami Fuji. Po lewej stronie mamy Tatry. Pełnej okazałości.
No i prosimy o zwrot naczyń. To gdzie idziemy? A tutaj, panie Krzysztofie, po lewej stronie mijamy zaczarowane źródełko świętego Walentego. Kto się z niego wody napije, temu y, ożyje.
Mhm.
Mhm. Tak, poszło. No to idzie. Gorc, tysiąc dwieście dwadzieścia osiem metrów, dwie godziny. Ym, no, dwie godziny. To jest tam, gdzie ta wieża jest. To jest tam właśnie jest ten, o tak, ten Gorc. Yy, sleeping room, dokładnie tak, tam.
Sleeping room.
A tutaj jest przepiękna Matka Boska z jeszcze przepiękniejszą Matką Boską za plecami. I w ogóle poplątanie z pomieszaniem. Mydło i powidło.
I tu jest jeszcze ta Matka Boska.
Ślicznie. Gdzie? O ja! Jaka piękna! No to to jest bomba. Dziękuję, rekinie. No dzisiaj mamy taki dzień, że nasze tempo jest wolniejsze od czołgania się beznogiego żółwia. No ale jak się nie zatrzymywać, jak wokół takie rzeczy, takie akwarele, takie obrazy, takie piękne rzeczy. Kto takie rzeczy tak ślicznie pomalował? Rekin, co? A, ty tam, ty tam pykasz sobie.
Ja nie.
Ty nie, no właśnie, wiedziałem, że to ty nie. Nic nie widać i pewnie nic nie słychać i to jest bardzo dobra opcja. O nie, widać Zakopane. Tam sześćdziesiąt kilometrów dalej jest Zakopane. Tak, to widać. I rekina jeszcze widać. Rekin, pokaż się. O, jest i rekin.
Jesteś strasznie nieostry. Niewyraźny, tak. Rutinoscorbin musisz wziąć. I nie dmuchać tak wieczorami. O, załapało. Tak, i oto pan rekin. Eee, jarający swoje buty, a przy okazji nasze kiełbaski. Tak, mhm. Nie ma jak to porządny domek wypoczynkowy w górach.
All inclusive.
Zimą. All inclusive, tak jest. Buty mokre, kiełbasa sucha. Tak trzymać. Rekin już słodko śpi. E. Albo gorzko śpi. E. A tutaj jest łóżeczko dla mnie. To takie łóżeczko. Pięć gwiazdek jak nic. A nad nami pod dziurawym dachem milion innych gwiazdek. A taka panoramka dzisiejszego poraneczka. Dmucha jak na wiosnę. Czyli idzie. A rekin właśnie zobaczył wieżę na Gorcu. Wczoraj jej nie widział, bo było ciemno i mimo że był na niej, to nie za bardzo wiedział.